Anima libera, ti senti candida, lassù nel cielo volerai. Anima libera, sempre mi illumina, nel buio dei pensieri miei. Anima libera, solamente magica, sei la speranza dentro me. Anima libera, leggera e unica.
Cześć, siemanko! Ja jestem oczywiście Kikiriki sześć, a to jest, jak widzicie już pewnie, Sky Block. Fajnego mam skina, co? O tak. No, tak więc postanowiłem nagrać tego Skyblocka, ponieważ yy, grałem na Skyblocku, ale niezbyt mi się udawało. Teraz yy, już mniej więcej umiem grać w Minecrafta i zagramy sobie na Skyblocku. No, tak więc y, najpierw może zrobię coś takiego. W skrzynce wiadomo jest lód i lawa. Ja zrobię najpierw coś takiego. Myślę, że siedem mi starczy. O. O, tak, żeby nam drewno, drewno nie spadało. No. Y, dzisiaj nie sprawdziłem sobie z tych zadań. Tak więc y, dzisiaj zadań zrobimy po prostu tylko ten kub-, ten, ten, ten. Mm, no, ten generator kobla. I go właśnie teraz zrobimy. O, tutaj jeszcze zbierzemy. O, jest, tak, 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 bardzo dobrze. Świetnie, change. O, jest druga. Świetnie. Włóżmy sobie do skrzynki. Yy, no, tak więc tutaj sobie zrobimy tak. Tutaj będzie się wylewała woda. Troszkę źle zrobiłem. Shit.
Z hitem motherfucker. To sobie można zniszczyć i shit. To zrobimy tak i tutaj. O, tak będzie dobrze. Yy, czyli tutaj zrobimy taki spadek. O, tak. O. No. Yy, tak więc tutaj sobie stawiamy lód. Rozbijamy. Świetnie. Tutaj sobie wlewamy lawę. I działa! Jej! Tak więc jest świetnie. Mhm. Przeróbmy sobie deseczki. Zróbmy sobie craft box. dwanaście patyczków. Craft boxa sobie postawimy. Hmm. Tutaj koło skrzynki. I zróbmy sobie od razu kill off. Aha, jeszcze coś. Yy... Nie wiem. Włączać? Włączę na easy. Yy... No. Oj. Pierwszy, lepszy, taki jakiego znam. Ten, ten generator. Mhm. Myślę, że sześć. dziesięć nazbieramy i nam myślę starczy. Zrobimy sobie... <gasps> Nie! Co to? Nie, nie, e. Kurde, co ja zrobiłem? Ale fail. Kurde. Ale fail. Ja... Wiecie co? Chyba będę musiał szczytować sobie wiadro z, z... No, z, z, z. Yy... No, kurczę, co ja? Eee... Z lawą. Co to jest?
Tylko te są. Ja nie mogę. Nie mogę zmieniać. Fuck. Hmm. A jaki on seed? Mhm. Wow, mam osiemdziesiąt pięć F P S-ów. Fajnie. No cóż, to ja zrobię cięcie i widzimy się... Może zrobię tak. I widzimy się za chwilkę. Okej. Tak więc ja już jestem, mam wiaderko wody. Jak widzicie, nic sobie więcej nie dodałem. Dobra, rozbijmy. Ja mam pomysł taki, ale za chwilę yy, zobaczycie, o co mi chodzi. Najpierw sobie tutaj postawimy. Zrobię sobie taki o daszek. O, tak. Tak właśnie. Miejmy nadzieję, że nie zamarznie. Sobie... Ojej. Lawę też. Aha, mm, wiaderko mam w skrzyni, tak? Tak. A więc y, nie będę cheatował i to wiaderko wyrzucę. No dobra. Miejmy nadzieję, że nie zamarznie teraz, tym razem. No tak, dziesięć y, kobla i robimy narzędzia z kobla. I będziemy kończyć ten odcinek, bo jak już pewnie na samym początku mówiłem, nie będę... Nie, nie, nie znalazłem... Znaczy nie, nie, że nie znalazłem, tylko nie szukałem po prostu, zapomniałem kompletnie o zadaniach i no i tyle. Ale pewnie sobie pomyśleliście, znowu ten Minecraft. Otóż y, planuję dwie nowe serie. Jedną z... Y, jedna będzie z Need for Speed Undercover, jeżeli mi zadziała ta gra. A drugą, druga będzie z Pro Evolution Soccer dwa tysiące dwanaście. Y, tak, to, to już niedługo, to już niedługo. Myślę, że po pierwszym września już te serie powinny się pojawić nawet na YouTube. No dobra, tak więc ja z tym drewnianym kilofem się już z wami żegnam. W towarzystwie naszego, naszych, naszej skrzynki, craftboxa, drzewka i generatora. No i kilofa. <laughs> Żegnamy się i do następnego odcinka. Siema!